Czołem z połem, kluski z rosołem. Witajcie. Dzisiaj króciutki taki tip ode mnie, jeśli chodzi o poprawienie wyglądu materiału. Jak wiecie, bardzo często dzisiaj można kupić rzeczy, które wyglądają fajnie do, dokładnie, dobra odpowiedź, do pierwszego prania. A więc yy, co zrobić w sytuacji? To są akurat moje spodnie, takie jakieś tam sobie plamiaki na dom kupiłem za grosze, ale w sytuacji, kiedy ten materiał zaczyna wyglądać tak, jak wygląda, tak? On po prostu się tak mechaci, kłaczki się takie robią, jest to fatalne. Jakiś czas temu kupiłem sobie maszynkę taką elektryczną na jakieś baterie, chyba nawet R dwadzieścia, które były droższe od samej maszynki. <laughs> No i się okazało, że jak to się ładnie mówi, tanie mięso psy jedzą, czyli to można sobie wrzucić, wiecie, do kosza od razu. Okej, może jeśli chodzi o czapkę, o coś, co ma jakiś taki gruby wzór, o sweter, faktycznie coś to nawet dało, to nawet nie było najgorsze. I rozwiązanie, o którym chcę Wam pokazać, tam niespecjalnie się da zastosować. Otóż zobaczcie, biorę zwyczajnie maszynkę, maszynkę do golenia i popatrzcie, w jednym, w jednym kierunku przesuwam sobie i popatrzcie, jaki będzie fajny efekt. Zobaczcie, co się dzieje. Te kłaczki znikają i zbierają się, no znikać może nie znikają, <laughs> zbierają się na dole, ale z samego materiału je ścinam, prawda? Czyli już na tej powierzchni, na której zależy nam, już ich nie ma, no są tutaj. I teraz wystarczy wziąć na przykład rolkę, tak? Taką, wiecie, do zbierania, do zbierania różnych tam kłaczków właśnie kurzu, czy sierści, taką samoprzylepną, albo po prostu rękami to, to zrobić. I to właściwie to jest wszystko, jeśli chodzi o, o samą jakby główną zasadę, tak? To znaczy o ideę, że można sobie się tego typu rzeczy pozbyć. Zauważcie, że na przykład tutaj, gdzie już jest przejście między materiałami i jest szew, trudniej to zrobić, bo tu jest grubiej, tak? I to jest bardzo ważna uwaga, czyli na co należy zwrócić uwagę? Z jednej strony, uwaga, zwrócić uwagę, ale się dzisiaj wypowiedziałem. Z jednej strony należy moim zdaniem to robić w jednym kierunku, to po pierwsze. Po drugie, materiał musi być ładnie rozprostowany, musi być, wiecie, napięty odpowiednio, ponieważ jak będzie, jak będzie luźny, będzie się fałdował, to można nawet materiał rozerwać. Druga sprawa jest taka, że no, należy zachować, wiecie, wytrwałość i, i cierpliwością się troszkę wykazać. Jasne, że od razu nie będzie idealnie, ale zwróćcie uwagę, że ten materiał naprawdę, naprawdę zaczyna dużo lepiej wyglądać. Jasne, że koloru nie odzyska, ale, ale wygląda dużo lepiej. No i jak tego jeszcze nie robić? Ano nie, nie róbcie tego tak. Nie byłem specjalnie skupiony, wiecie, robię to już, nie wiem, któryś tam raz, więc specjalnie się tym nie przejmowałem. Jak macie na przykład Wilkinsona, to tym bardziej na do, przy dobrej żyletce radzę, radzę uważać. Ta jeszcze dodatkowo się odkształca, więc ona jest świetna, ale to może w jakimś innym filmie opowiem. No i sobie dziabnąłem pół paznokcia, więc wszystko spoko, ale tak tego nie róbcie. <laughs> No więc zasada podstawowa. Materiał ma być rozprostowany, najlepiej sobie ręką przytrzymać w miejscu, od którego będziemy zaczynać to golenie materiału, tak? Czyli chodzi o to, żeby było napięcie i żeby materiał nam się nie fałdował. No i z drugiej strony najlepiej unikać podwójnych jakichś takich warstw, wiecie, w sytuacji, w której jest, jest kieszeń na przykład w środku. No i co? Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę, e, subskrypcja. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu. No i życzę e, eleganckich materiałów bez tego typu e, <laughs> sytuacji, jaką zaprezentowałem Wam. Pozdrawiam.